Dzień dobry panu. Dzień dobry, nazywam się Piotr Palej. Ja jestem Andrzej Ciapciak, ja przeprowadzę z panem dzisiaj tą rozmowę. Może przejdźmy od razu do pytań. Może mi pan powiedzieć, czemu pan wybrał naszą firmę jako tą, do której złożył pan swoją aplikację? Będę z panem szczery, znalazłem to na ogłoszenie na pracuj kropka p l. A, rozumiem. A czemu akurat to stanowisko? Eee, a jakie to stanowisko, wie pan, bo no, składałem to ogłoszenie trzy miesiące temu i tak średnio pamiętam, y, co to było za ogłoszenie. Spawacz konstrukcji drewnianych. A, no, y, bo y, pasuje do moich y, umiejętności? A, okej. Okay. Dobrze, to może ostatnie pytanie. Y, gdzie się pan widzi za pięć lat? Noż kurwa mać! Dzień dobry wieczór panie i panowie, tu Piotrek z kanału Velociapcior. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że ta mała scenka rodzajowa z początku wam się podobała. Włożyłem w nią tyle serca i tyle aktorstwa yy, i w ogóle. Dzisiaj sobie taki mały vlog spontaniczny, przed chwilą, dosłownie przed chwilą mnie naszedł yy, temat i dosłownie w pięć minut na kartce napisałem scenariusz yy, do tej scenki rodzajowej, żeby to jakoś tam, wiecie, dać taki trochę smaczek temu filmikowi. Dzisiaj porozmawiałem sobie o rozmowach kwalifikacyjnych, ale jeszcze jedną rzecz chciałem wam się pochwalić. Mam nowy mikrofon. Więc jak sami słyszycie, jakość nagrania będzie o wiele, wiele, wiele lepsza teraz. Jeszcze tylko została mi kamera do kupienia i ogólnie rzecz biorąc, będziemy robić profesjonalnego YouTube'a. Professional. Dobra, e, czemu chciałem, chcę dzisiaj porozmawiać na, o rozmowach kwalifikacyjnych? Chcę się odnieść do tego, bo ponieważ no często, znaczy często, nie często, byłem na wielu rozmowach kwalifikacyjnych, wbrew pozorom, w swoim dwudziestosześcioletnim życiu i ogólnie rzecz biorąc, no te, te, te rekrutacje bywają naprawdę źle zrobione. Rekrutacje, które mnie totalnie odrzucają, nie? Są, są oczywiście rekrutacje bardzo fajne i y, czasami żałuję, że nie dostałem danej pracy czy nie, ale są rekrutacje y, takie, które po prostu człowieka odrzucają i jedną z tych tych y, była ta scenka rodzajowa, gdzie gościu się mnie pyta, no dobra, w, w, o to, gdzie znalazłem ich ogłoszenie i czemu akurat to stanowisko, nie? Znaczy, cze, czemu ich firma i ten, no wiecie, jeżeli wystawiają ogłoszenia na pracuj kropka p l, to mogą się spodziewać, wiecie, że, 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 że kto, ktoś złożył tam to ogłoszenie, bo na przykład moje szukanie pracy wygląda tak, że ja wysyłam C V-ki masowo i ci, którzy się odezwą, to się odezwą, a ci, którzy się nie odezwą, to się nie odezwą, nie? I później jak idę na rozmowę do takiej firmy, no to nie chce mi się ściemniać, że nagle tak o, no wie pan co, no wy jesteście moją wymarzoną firmą i w ogóle, nie? I, i ten teges szmeges i jakieś tam szmery bajery, nie? I tu, o Jezus Maria, zawsze chciałem pracować w państwa firmie, Że chuj, że przez z pracuj kropka p l się dowiedziałem o waszym istnieniu, ale no to wiesz, to no, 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 nie? Takie pierdu, pierdu, no nie? Jak to mówił mój kolega, pierdol, pierdol, ja się zdrzemnę. No. Więc ogólnie rzecz biorąc, no tak to wygląda w ten sposób i na wielu rozmowach właśnie takie coś miałem i chciałem zazwyczaj zrobić coś takiego, jak właśnie przechodzili do tych śmiesznych pytań, tych ty, ty, typowych właśnie, co pan będzie, gdzie, gdzie pan siebie wyobraża za pięć lat, yy, jakie są pana najważniejsze wartości w życiu, niech pan wymieni swoje słabe i mocne cechy i w ogóle, nie? To mam czasami wtedy ochotę wstać i powiedzieć, noż kurwa mać, to jest rozmowa kwalifikacyjna czy kurwa wywiad psychologiczny, nie? Bo wiecie, ja ogólnie jestem z sektora I T, a przepraszam jeszcze, bo mnie gardło boli i mam trochę zmieniony głos. Ogólnie jestem z sektora I T i takie sytuacje się tam rzadko zdarzają, bo mi się wydaje, że ci rekruterzy wiedzą, że informatyków wkurzają takie rzeczy, takie teksty, nie? Że yy, ogólnie rzecz biorąc, że, że no wiecie, że no wie pan, no, że za pięć lat, gdzie się pan będzie widział za pięć lat? Dzisiaj <laughs> przeczytałem fajny tekst, gdzie się pan będzie widział za pięć lat? W miejscu, w którym nie będę patrzył na cenę, jak będę kupował rzeczy. No i to, to by było zajebiste. No, więc wiecie, więc no to takie są właśnie wkurzające rzeczy. Co mnie jeszcze wkurza w rozmowach kwalifikacyjnych, to ta taka wieloetapowość. Kiedyś do, nie powiem nazwy, ale do pewnej firmy, instytucji brałem udział w procesie rekrutacyjnych i składał się on z trzech etapów. I pierwszy etap to było tam niby przeglądanie C V, drugi etap to była jakiś tam yy, test. Kto kurwa teraz w tych czasach pisze?
Testy, co ja kurwa idę do szkoły czy do pracy, nie?
No toż właśnie o to chodzi. Ja rozumiem, że oni muszą mieć masówkę, jak chcą jak najwięcej osób przetrzebić, żeby wyłonić lepszego kandydata, nie? Ale to mnie naprawdę zniechęca. Ja tak skończyłem to, no oczywiście test przeszedłem tak, nie? Ale kwestia jest tego typu, że no później y, była rozmowa oczywiście indywidualna i później jeszcze czekanie i ten. I chcieli mnie do tej pracy, ale powiedziałem im, żeby... Bo zrobili mnie brzydko tak, wiecie, nie szanowali mojego czasu i w ogóle, więc powiedziałem im, że nie, dziękuję, jak wy w tym momencie nie szanujecie mojego czasu, to ja nie będę z wami pracował, nie? No, bo ja mam ogólnie duże wymagania wobec pracodawców, no już... W ogóle yy, mam nadzieję, że mój pra- aktualny pracodawca tego nie będzie oglądał, bo mnie zwolni. No, yy, o czym to ja mówiłem? O tych rozmowach, o tych wielu, wie, wielu etapach. To bardzo zniechęca. Ja jak szukam pracy, to chcę znaleźć pracę jak najszybciej, tak? Że mnie, mnie takie trzy, trzymiesięczne czekanie mnie wkurza po prostu. Jak mi ktoś mówi, że no dobrze, to do dwóch tygodni się do pana odezwiemy, nie? No to mnie, mnie już tak myślę, że Serio, dwa tygodnie wam zajmuje podjęcie decyzji, czy kogoś zatrudnić, czy nie. Serio, serio, serio. No. Serio. Fajny basik, nie? No, no. Więc ogólnie rzecz biorąc, no, no to są takie wkurzające rzeczy. Ja na szczęście, no wiecie, jak ja idę na rozmowę, to oczekuję, że będzie tam szybka rozmowa taka na temat, wiecie, jakichś rzeczy takich typowo H R-owych, nie? Że jak tam wygląda organizacja pracy, jakim ja jestem tam człowiekiem, jakie mam podejście, nie? Wkurza mnie strasznie pytanie, czego pan oczekuje od swojego pracodawcy, nie? To, to mnie pytanie strasznie wkurza, a praktycznie zawsze jest. I nie wiem, czemu oni właściwie to zadają, no bo no czego ja mam mogę oczekiwać od pracodawcy? Od tego, że mi zapłaci jebaną pensję, tak? I że będzie wobec mnie fair, tak? A nie, nie wiem, co mam oczekiwać, że, że co, że będzie latał za mną z papierem i mi podcierał dupę? No kurwa mać, no ludzie. Przepraszam wszystkich, którzy nie będą, nie będzie się podobało to, że przeklinam, ale no to wiecie. Bywa, nie? Bo, a też mnie wkurza właśnie sytuacja taka jak... Yy, co mnie tam jeszcze wkurzało? Wkurza mnie sytuacja, w której ja muszę iść na rozmowę, nie? I załóżmy stoimy w kolejce i tam po kolei wchodzą osoby. To właśnie tak było w tej instytucji, o której mówiłem, nie? Że by, była kolejka i każdego wołali po kolei, no bo nie mogli umówić każdego na daną godzinę i właśnie to jest ten brak szacunku mojego czasu, tak? Mój czas jest cenny. Ja muszę poświęcić czas na YouTube'a też. Więc wiecie, no. Trzeba go szanować, nie? <laughs> A widzicie, wy jesteście dla mnie ważni. No. Więc ogólnie rzecz biorąc, no, no jest dużo rzeczy, których wkurza i wiecie, dla mnie ogólnie rzecz biorąc, ja do rozmów kwalifikacyjnych podchodzę z takim dużym dystansem, bo ja znam swoją wartość na rynku pracy, więc to nie jest na zasadzie takiej, że ja idę i się kurwa modlę, że ja dostanę tą pracę, nie? Ja tam idę z myślą, że no dobra, no jak mi zaproponują więcej hajsu niż mam teraz, no to spoko, nie? No to może rozważę to, no, no zobaczymy, poczytam opinię o pracodawcy i tyle, tak? Zawsze czytajcie opinię o pracodawcy na GoWork czy tam innych tych stronkach, czy tam nie ma jakichś chujowych warunków pracy, ale to wiecie, nie wolno chodzić z takim nastawieniem, że o Boże, ja muszę wypaść jak najlepiej, nie? O Jezus Maria, no, o Boże kochany. Szczerze powiem wam, że lepsze rezultaty mam z rozmów, jak idę na zasadzie takiej meh, no wiecie, zaszczyciłem was swoją osobą, docencie to, nie? No, czy to trochę teraz takie przerysowanie robię, ale i tak to, to mniej więcej tak działa, że no z takim lekkim entuzjazmem, że tam jesteś, traktując to jako takie doświadczenie, ale nie rzecz niezbędną. Znaczy ja rozumiem, że jeżeli ktoś nie ma pracy i idzie na rozmowę kwalifikacyjną, to mu zależy na tym, żeby tą pracę dostać, a w momencie, kiedy ja na przykład mam teraz pracę i idę na jakąś tam, załóżmy, rozmowę kwalifikacyjną, no to, no to w tym momencie, no... Ee, No, no, właśnie. Więc ogólnie rzecz biorąc, no, te rozmowy to jest właśnie największe błędy tych rekruterów, że rekruterzy myślą, że, że ci kandydaci są od nich zależni. Ja pamiętam właśnie tak, bo to była chyba najgorszy proces rekrutacyjny, dlatego tak dużo wspominam. W tej instytucji e, ja byłem tam najmłodszą osobą i tak się dostałem, nie? E, to świadczy o poziomie kandydatów, którzy tam składali. Ci ludzie, którzy tam czekali ze mną na tą rozmowę, to miałem z nimi chwilę okazję pogadać, nie? To oni właśnie byli tak, o Jezu, ja liczę, że dostanę tą pracę, nie? Bo to wiecie, no to jest praca taka, no fajna, fajna praca, nie? Wiecie, no, no. Ja wam zdradzę taki sekret. Ja jestem dziwką i pójdę tam, gdzie mi dadzą więcej pieniędzy. No, więc yy, ogólnie rzecz biorąc, no tak, tak wygląda moje podejście do tego. I co no, taka moja rada na rozmowy kwalifikacyjne. Yy, nie stresować się, na pewno trzeba być szczerym. Ja zawsze jestem szczerym na rozmowie i na przykład wiecie, jeżeli ktoś mi zadaje jakieś pytanie, nie, na które po prostu nie znam odpowiedzi, to mówię po prostu nie wiem, nie, nie spotkałem się z tym, ale na przykład dziś dosta-, dostaję załóżmy pytanie tam jakieś techniczne, co to jest to i to i to. Ja nie wiem, co to jest, mówię nie wiem, ale wykazuję swoje zainteresowanie, tak, że ale a mógłby mi pan powiedzieć, co to jest? Ja jestem bardzo ciekaw, chętnie, chętnie się dowiem czegoś, nie? No to wiecie. No, więc no i po prostu w ten sposób trzeba być miłym bardzo, trzeba być uśmiechniętym, yy, rzucić tam jakimś żarcikiem. Bo wiecie, jak przychodzi na rozmowę ktoś, kto tam wchodzi, wiecie, jak ma pan na imię? Kurwa, nie wiem! Przepraszam, nie wiem! No to wiadomo, że oni czegoś, kogoś takiego nie, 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 nie zatrudnią, prawda? No. Dobra, e, mamy już dziesięć minut, będzie dodatkowa reklama w, między filmiku, więc e, mam nadzieję, że wam taki spontaniczny materiał się podobał, bo miałem od jakiegoś czasu taki brak weny, mikrofon przyszedł, chciałem coś nagrać koniecznie, a nie mogłem. Mam wa-, nadzieję, że się wam materiał podobał. Jeżeli tak, dajcie lajka, jeżeli nie, no to dislike'a. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał i do następnego filmiku. Cześć, pa!
Przypakowany.
E,
E, przypomniał mi się ten gościu, e, pokażę wam Low Kinga. To jest straszne. Ciś, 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 ciś. Jezus.